I to jest właśnie chujowe w górach. Musisz myśleć sobie, jak tu ślicznie, jak tu ładnie. Robisz zdjęcie, nagrywasz krótkie wideo, chowasz telefon, łapy przemarzły. Ale robisz dwa kroki, obracasz się i widzisz to. I kurwa dalej łapy marzną. Noż kurwa. Noż kurwa mać. tysiąc sześćset trzydzieści osiem metrów nad poziomem morza. A nazwy góry nie pamiętam, nie jestem w stanie wymówić. Prawie osiemset metrów przewyższenia. Ponad dwie godziny ciągłego marszu w lesie. Ale widoki rekompensują. Co prawda ładniejsze będą w dalszej części materiału z poprzedniego szczytu sto metrów niżej. Ale już teraz pozdrawiam Was. tysiąc sześćset trzydzieści osiem metrów.
Genau, genau, das heißt, total an der Kante im Prinzip.
Ja, ja. Haut mich dann weg und der Schild ist dann hier.